Dzień dobry kochani, zapraszam serdecznie na przegląd nowości do Action. Mój dzisiejszy filmik rozpoczynam od koszy do recyklingu. Za sztukę zapłacicie 39 zł i 95 groszy. Są to kosze, które możemy układać w stos. Dostępny jest wyłącznie szary kolor, ale oczywiście jeżeli pojawią się jeszcze inne wersje kolorystyczne, to poinformuję Was o tym w kolejnych przeglądach. Uniwersalny różowy płyn do czyszczenia znacie z mojego kanału, gdyż po raz pierwszy mówiłam Wam chyba o nim w 2017 albo 2018 roku, tak więc na pewno go doskonale znacie. Napiszcie też w komentarzu, od kiedy jesteście ze mną na kanale, a jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to witam Was serdecznie. Ja mam na imię Patrycja i od ponad 8 lat nagrywam dla Was przeglądy półek. Zachęcam Was do darmowej subskrypcji, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Co do tego płynu, to teraz pojawiła się nowa wersja zapachowa o zapachu cytryny wraz z magnolią. Za ten produkt zapłacicie 6 zł i 99 groszy. Na pewno go przetestuję, kiedy skończę moje zapasy ze środkami czystości. Na dziale kuchennym znalazłam totalny hit. Jest to nowy minutnik do jajek za jedyne 3 zł i 99 groszy. Jest to minutnik do jajek z kolorowym wskaźnikiem do gotowania na miękko i na twardo. Dostępnych jest kilka wersji kolorystycznych. Na półkach pojawiła się również nowa waga kuchenna w srebrnym kolorze. Kosztuje niecałe 25 zł. Ma precyzję pomiaru do 1 grama, a skalę pomiaru do 5 gramów. Jest funkcja tarowania. Ja praktycznie identyczną wagę mam od marki Łucznik. Ma ona dokładnie taki sam wygląd i jestem z niej bardzo zadowolona, więc myślę, że to jest produkt godny uwagi. Kolejna nowość, tym razem jest to deska do serwowania, jest ona bambusowa, oczywiście nie możemy jej myć w zmywarce. Jeżeli chodzi o ten produkt, to on ma 38 cm średnicy, więc zdecydowanie jest to taka większa deska. W środku ma również żłobienie, no i wygląda bardzo elegancko. Świetnie sprawdzi się na spotkania ze znajomymi. Zapłacicie za nią 27 zł i 95 groszy. Jeżeli jesteście na bieżąco z moimi przeglądami, to na pewno kojarzycie, że całkiem niedawno pokazywałam Wam słoje do przechowywania żywności w identycznych wzorach, a teraz do kompletu pojawiły się również szklanki w naprawdę świetnej cenie, ponieważ za 3 sztuki płacimy 8 zł i 95 groszy. Jest naprawdę świetna okazja cenowa. Szklanki wyróżniają się za sprawą złotych wzorów, które w mojej opinii dodają im takiego eleganckiego szyku. Każda szklanka ma 260 ml pojemności.
W nowościach zagościły również nowe miski. Są one wykonane ze stali nierdzewnej i za 3 sztuki płacimy 39 zł i 95 groszy. W skład takiego zestawu wchodzą miski o wymiarze 19, 24 oraz 28 cm średnicy. Możemy je myć w zmywarce, co uważam, że jest ogromnym plusem. Mają bardzo ładny srebrny kolor i sama zastanawiam się nad ich zakupem, gdyż takie miski nadają się do wszystkich zadań kuchennych, od mieszania składników po serwowanie sałatek. Jak widzicie, są dostępne również inne rozmiary, tak więc myślę, że na pewno znajdziecie coś do swojego domu. W oko wpadły mi również kubki termiczne w stylu Stanley. One już były jakiś czas temu dostępne, ale teraz znowu wróciły do sprzedaży. Taki kubek ma 1200 ml pojemności i kosztuje niecałe 28 zł. Mam również świetną informację, ponieważ w sprzedaży pojawiły się złote lampki za niecałe 32 zł. Są to lampki na dotyk i mamy tutaj rzecz jasna lampę LED. Ostatnio pokazywałam Wam wersję srebrną, ale wiem, że wśród Was jest również wiele fanów złota, tak więc z ogromną przyjemnością prezentuję Wam również taką nowość. Taka lampka ma 34 cm wysokości i daje bardzo nastrojowe światło. I kolejny nowy wzór, tym razem są to nowe podkładki. Ostatnio pokazywałam Wam wersję chociażby w cytrynki, a teraz jest taka bardzo ładna beżowa wersja z dodatkiem liści. Za taką podkładkę płacimy 8 zł i 95 groszy. Kolejna świetna nowość, tym razem są to metalowe półki na ścianę, mają 48 cm długości i są dostępne w kaszmirowym, białym oraz zielonym kolorze. Mają świetną cenę, ponieważ kosztują tylko 16 zł i 95 groszy. Myślę, że nigdzie taniej półek na ścianę nie znajdziecie. Uwielbiam kocyki z Action, tak więc bardzo cieszę się, że mogę Wam pokazać kolejną nowość w tym zakresie. Jest to bardzo klasyczny kocyk o wymiarze 150 na 200 cm. Kosztuje niecałe 45 zł. Jest dostępny w takim kremowym kolorze, w sumie to jest taka złamana biel. Mamy delikatny wzór w paski i myślę, że taki kocyk świetnie sprawdzi się w każdym wnętrzu. A tutaj mam jeszcze propozycję w koła. Ten kocyk jest troszeczkę droższy, ponieważ on kosztuje 75 zł, natomiast jest to kocyk dwustronny i mamy tutaj wymiar 140 na 180 cm. Do wyboru jest kremowy oraz beżowy kolor. Napiszcie proszę w komentarzu, która propozycja spodobała Wam się bardziej. Moją uwagę przykuły również nowe świece zapachowe w bardzo ładnych, plamiastych szkłach. Kosztują niecałe 15 zł i do wyboru są dwie wersje zapachowe. O świeczkach z Action nie będę się już wypowiadała po raz kolejny. Moje zdanie doskonale znacie.
A wracając jeszcze na dział z poszewkami, chciałam Wam pokazać, że do kompletu, do kocyków, które pokazywałam Wam przed chwilą, są również poszewki w kilku kolorkach. One kosztują 14 zł i 95 groszy i mają standardowy rozmiar 45 na 45 cm. Przy okazji pragnę jeszcze tylko wspomnieć, że do sprzedaży powróciły również woalowe zasłony w kolorze białym. Wiem, że je uwielbiacie, one też bardzo szybko znikają z półek, tak więc daję Wam znać, że one są znowu dostępne. Za sztukę płacimy 22 zł i 95 groszy. Beżowy kolor pokazywałam Wam już w poprzednich przeglądach. No dobra, ale myślę, że ta ławka wykonana z materiału boucle będzie totalnym hitem. Jest na bardzo eleganckich brązowych nogach, ma 96 cm długości, 45 cm wysokości i kosztuje niecałe 130 zł. Jeżeli lubicie materiał boucle, to myślę, że ta nowość Wam się spodoba. Zajrzałam również na dział ogrodowy, na którym znalazłam nową latarenkę z haczykiem. Ona kosztuje niecałe 25 zł. Jest to oczywiście latarenka solarna, więc nie potrzebujemy żadnego kabla do ładowania, gdyż ładuje się ona za sprawą paneli słonecznych. A tutaj znalazłam jeszcze nowość, na którą chyba sama się skuszę. Jest to miedziany sznur oświetleniowy, który ma 15 metrów długości, kosztuje niecałe 18 zł, ma akumulatorek, jest bezprzewodowy i daje ciepłe, białe światło. Oświetlenie ma 150 lampek LED, które działa na energię słoneczną. Kochani, to wszystko w dzisiejszym przeglądzie. Już jutro oczywiście wybierzemy się na kolejne łowy, tak więc mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!